Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, ile dla niej, dla niego znaczysz? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Gwiazda odwrócona. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa kielichów. Na spodzie talii jest karta sprawiedliwości. I to może być tło czytania. To jest odpowiedzialność. Sedno, gwiazda odwrócona. Gwiazda jest kartą psychoterapii. Sięgamy głęboko, by odkryć prawdę na swój temat. Jeżeli to zrobimy w sposób świadomy, z akceptacją, bez oceny, to możemy wejść na wyższy etap swojego rozwoju. Gwiazda pokazuje matkę, ale gwiazdę mam odwróconą. To znaczy, że ona nie jest matką. Kolejny etap to jest złość. Kolejny etap to jest zrozumienie siebie i rozumiemy innych. Już nie mamy w sobie złości, smutku, żalu. Oczywiście nieraz jeszcze dostaniemy po głowie, popełnimy błąd, ale to jest rozwój. Dwa kroki do przodu, jeden do tyłu. Wcześniej mogliśmy robić dwa kroki do tyłu i od czasu do czasu zrobiliśmy krok do przodu. Warto jest przyjrzeć się tej gwieździe, bo dzięki niej można się dużo nauczyć. Tutaj jest duże połączenie z Bogiem. Pojawiła się arogancja wobec gwiazdy. Gwiazdę mam odwróconą, to znaczy, że gwiazda mogła być niedoceniona. To też jest pesymizm. To są wątpliwości.
Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. To jest ucieczka przed obowiązkami, brak zdecydowania, a tak naprawdę to jest nadmierne ego. Nasze ego podnieśliśmy do rangi generalskiej. Teraz trzeba sobie uświadomić o popełnionym błędzie. To też jest niezobowiązujące spotkanie, romans, kłótnia, sprzeciw, zerwanie więzów przyjaźni. Mógł być problem z wjazdem. Strony mogły się nie zrozumieć. Lub ego z jednej ze strony było tak nadęte, że położyło wyjazd czy komunikację. Wynik, odpowiedź, rada, Królowa Kielichów. To są wyższe wibracje. To jest energia, która uzdrawia. To jest wrażliwy partner czy partnerka. Jest delikatny i miły. To może być rak, ryby czy skorpion. I również inne znaki. Potrafi wyleczyć rany z przeszłości. Wie dużo o miłości. Wie, jak kochać. To jest osoba tajemnicza. Karta Królowa Kielichów wskazuje na obecność cichego wielbiciela, który żywi żywe uczucie, ale nie ma odwagi okazać tego uczucia. Ktoś wcześniej powiedział, że wcześniej były domy z błota, a za to serca były ze złota. A dziś domy są ze złota, a serca z błota. I tutaj jest dużo racji. To też jest wsparcie, czyli jeden z partnerów jest blisko realizacji swojego marzenia. Na przykład chce kupić kamper. Wpłacił już zaliczkę, ale zaczął się wahać. Czy to jest dobra decyzja? Czy to jest dobry ruch? Czy to jest dobry pomysł? A druga strona mówi, aby nie bić piany, kupić kampera, bo to jest twoje marzenie i nie będziesz wiedziała, jak to jest mieć kampera. Jest ważne, kto nas otacza i powie, zrób to.
Dla tej osoby jesteś osobą, która działa celowo. Jesteś praktyczną osobą. Osoba w Królowej Kielichów ma swój świat, który dla niektórych jest niezrozumiały, dziwny. Wybacza. Jest eteryczna, jest nieśmiała. Nie wychyla się. A to jest gwiazda. Jest niezależna, ale szuka wsparcia i podpory, bo świat rzeczywisty zdarza się z jej światem duchowym. Lubi świat artystyczny, ezoteryczny. Lubi ciszę. Kobieta powinna dać wsparcie. Powinna dać wsparcie partnerowi, a mężczyzna powinien pomóc partnerce. Takie są zasady w partnerstwie. I to jest podstawa, aby związek trwał. Dojrzały i wartościowy mężczyzna nie chce, aby ona jemu usługiwała, bo on chce mieć partnerkę. On nie wraca do kobiety, z którą się rozstał. Dla niego to byłby wstyd i potwarz. Wcale się nie dziwię. On by się wstydził przed sobą i wstydziłby się otoczenia. Dojrzały zawsze zamyka przeszłość. Dziękuję. Dbaj o siebie. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Jeżeli ten film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.